Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Piotrek, takie mieszane te skoki, ten drugi bardzo fajny, daleki, a z tego kwalifikacyjnego zadowolony?
E, no nie, do, nie, nie bardzo, no to był taki skok, e, można powiedzieć z tyłu do przodu, znowu mi zostało trochę z tyłu, e, przeleciało, no i tam e, nisko, <laughs> nisko walczyłem o tą odległość, żeby chociaż do tej, znaczy no, żeby się, się zakwalifikować, e, no ale myślę, że to pomału już to zaczyna iść, bo te skoki treningowe w Zakopanem były bardzo fajne, teraz no tu też ten pierwszy można powiedzieć taki nie do końca, nie do końca super, drugi był dosyć fajny, też wiadomo jeszcze nie, nie jakiś super, no ale ten trzeci taki dzisiaj to, no to taki trochę, trochę dziwny, no a dziwny i dziki, no ale zawody, zawody jutro, także, także walczymy jutro i, e, i jutro normalne skoki by się przydały w końcu.
A jak się czujesz w ogóle tu, tutaj w Rosji i w Niżnym Tagile?
A fajnie, fajnie. E, to jest tak, w Rosji jest tak, tak inaczej, trochę tak e, swojsko, specyficznie. E, no i w sumie skocznie, skocznie też bardzo fajne. W zeszłym roku, no w zeszłym roku mi się tu fajnie skakało, w pierwszym konkursie byłem dziesiąty, a w drugim czterdziesty ósmy. <laughs> Także to tak, e, takie no, skocznie bardzo fajne, ale nie wybaczam błędów, można tak powiedzieć. No i, no i w sumie, no i w sumie, w sumie tyle.
Jak tam jutro będzie już dobrze, uda się jeszcze poprawić to, co, co dzisiaj zaszwankowało?
Znaczy nie, no to na razie, na razie nie ma co, co poprawiać, trzeba po prostu skakać e, te normalne skoki, te, te takie zwykłe, zwyczajne, a z tych zwyczajnych coś może w końcu zaczyna potem, e, potem ruszy, potem no ruszy, a, a tak no to no tyle, no tyle, tyle by trzeba było w końcu normalnie, normalnie, normalne skoki oddawać, takie jak w Zakopanym i takie jak, no tutaj te dwa można powiedzieć, no ten drugi, bo ten pierwszy taki jeszcze nie do końca.
A ten wiatr jakoś mocno wam nie uprzykrzał tutaj życia na skoczni?
Ej, ja wiem, to jest tak, jak się dobrze skoczy, to, to, to tam e, nie ma, nie ma jakoś problemu, z kolei no jak się gorszy skok skoczy, no to wtedy e, no wtedy, wtedy wiadomo, że jakieś tam problemy są, no tak, tak teraz mi przeleciało, także, także tyle.
No to dzięki i powodzenia jutro.
<laughs> No dzięki, nie dzięki.